Siemano, z tej strony RapTuzz, witam was w kolejnym odcinku newsów, a dzisiaj powiemy sobie o spinie raperów z Krzysztofem Zalewskim, powrocie Bedoesa i specjalnym koncercie Okiego. Zapraszam do oglądania.
To już nie szkodzi, nie boli, nie
5 kwietnia bieżącego roku odbyła się gala rozdania Fryderyków. Miejscem wydarzenia był Kraków. A teraz powiedzmy sobie o najważniejszych rapowych wyróżnieniach, jakie mogliśmy zobaczyć na gali. W kategorii album roku hip-hop wygrał Ostry z albumem 20, pokonując m.in. O co chodzi z albumem The Grind. W kategorii rapowy singiel roku wygrał Quebonafide z utworem Futurama 3, zostawiając w tyle takich zawodników jak Mata z utworem Lloret de Mar czy Sobel z Mama Powtarzała. Z kolei teledysk do utworu Futurama 3 od Andrzeja Dragana zgarnął główną nagrodę, jeśli chodzi o teledysk roku.
Która zaraz zabeczy, bo golę ostro. Nie rozwoziłem się, co kto opchnął.
Uważam, że zasłużenie. Największe zamieszanie wywołało jednak przyznanie nagrody za hip-hopowy album roku Ostremu. Fani w komentarzach na mediach społecznościowych dali dość jasno do zrozumienia, że nagrodę powinien zgarnąć O co chodzi. Do głosów krytyki odniósł się sam Ostry. Raper wrzucił krótki filmik na swoje media społecznościowe, w którym dziękuje jury za nagrodę. Wyraził jeszcze swoje zdanie, kto powinien zgarnąć to wyróżnienie.
Ta nagroda należała się O co chodzi i chciałbym pogratulować O co chodzi zajebistej płyty i w idealnym świecie to on powinien dostać tę nagrodę. Tylko tyle z mojej strony. Dziękuję wam serdecznie.
Warto dodać, że podczas gali mogliśmy doświadczyć naprawdę niesamowitego koncertu Maty z utworem Lloret de Mar. Na scenie wystąpił robot imitujący wygląd rapera i to była dość komiczna sytuacja.
Na plaży Lloret de Mar, na plaży Lloret de Mar.
No ale kto jak kto, Mata wie, jak pobudzić opinię publiczną do rozmów. Fani domniemują, że występ Maty to pstryczek w nos telewizji polskiej, bo chyba nie muszę wam przypominać słów z patoreakcji. Inni natomiast twierdzą, że to akcja promocyjna nadchodzącej trasy rapera pod tytułem Mata 2040. A jaka jest prawda, tego dowiemy się już wkrótce.
New SQA, yeah. Obok moja shorty, sama zmienia bieg.
Jeśli już mówimy o Fryderykach, to na tej gali powstał teledysk do długo wyczekiwanego numeru od Okiego pod tytułem Brand New SQA. Snippet tego utworu mogliśmy usłyszeć na licznych koncertach We Are Era 47 Tour.
Sama zgarnia czek, rzuca go w chód, tak jak Robin.
7 kwietnia otrzymaliśmy trzy nowe utwory od Jerzyka. Brand New SQA, Day One z gościnnym udziałem Taco Hemingwaya i Slumdog. Slumdog Milioner z ulicy. Bardzo dobry film, polecam każdemu.
Mogę ci wyjść naprzeciw, ale nigdy bokiem. Rozwijamy skrzydła tak jak szkółka Barsy.
Natomiast 6 kwietnia otrzymaliśmy długo wyczekiwany autowywiad od dwóch sław. Przypomnę tylko, że autowywiad to Q&A, w którym duet Dwa Sławy odpowiada na pytania widzów. Jest to tradycja po wydaniu albumu. Autowywiad 5.0 wylądował na kanale łódzkiego duetu i od razu polepszył humor niejednego fana.
Tam gdzie Chwialek.
Jesteśmy własnością Michała Chwiałkowskiego.
Chwialek powiedział, my musimy.
Bo jak możemy przeczytać pod filmem Sławów, wszyscy klaszczą, jakby wylądowali. Pięknie mi to zrobiło humor.
Poprawiony na cały tydzień. Essa. Jeszcze nie odpaliłem nawet. Zdrówka. Props w ciemno. Radek i Astek posiadają między sobą chemię, która uczy i bawi. A to samo w sobie powoduje, że chce się to oglądać. Podcast od dwóch sław to coś, czego potrzebujemy już na stałe. Panowie, wiecie, co robić.
Shoot my shot, got 'em wet. Bet that's all net, girl, that's ready. Ready.
A$AP Rocky to ikona mody i kultury ulicznej. Raper połączył swoje siły z legendarną marką Ray-Ban, by wypuścić nową kolekcję okularów na wiosnę-lato 2025 roku. Kolekcja to efekt unikalnej współpracy, która łączy charakterystyczny styl Rockiego, tworząc unikalne i ponadczasowe modele. Każdy z tych projektów wyróżnia się odważnym designem, łącząc wpływy kulturowe, streetwear, i nowatorskie podejście do mody. Okulary są idealne dla osób, które chcą wyróżnić się z tłumu, a przy tym cenią sobie funkcjonalność, jak i oryginalność. Okulary są dostępne w Polsce w cenie 1077 zł. Jeśli interesujesz się muzyką i streetwearem, to masz teraz idealną okazję, by dodać coś do swojej kolekcji.
Call before you come, I need to shave my cha cha. You do or you don't, or you will or won't cha.
Portal Billboard podzielił się listą 25 najlepszych raperek w historii. Portal chce docenić zaangażowanie kobiet w rapową scenę, która została zdominowana przez mężczyzn. Kobiety w rapie nie tylko zmieniły scenę, ale również zyskały uznanie. Billboard zebrał 25 najlepszych raperek wszechczasów, oceniając ich dorobek, wpływ na kulturę, flow czy teksty.
Yeah, you dealing with some wet and gushy. Bring a bucket and a mop.
Pełna lista 25 raperek wyświetla się właśnie na ekranie, a jak możemy zobaczyć, podium okupują Nicki Minaj, Missy Elliott i Lauryn Hill. A wy zgadzacie się z rankingiem od Billboarda? Dajcie znać w komentarzu.
Robotem Maty, gdzie tam był hip-hop, nie? Tam nie było hip-hopu, ja nie słyszałem, żeby ktoś tam rapował. To też jest jakiś paradoks, że ten numer tam, ten co, księżycowy, coś tam, co śpiewali.
Woda księżycowa, tak.
No właśnie, gdzie tam był rap, ty mi powiedz? Gdzie tam ktoś wyszedł i rapował, bo ja tego nie słyszałem, nie? To ja w kategorii rock'n'rollowca starego, który trochę udaje, że rapuje, wyszedłem i wykonałem jakby rapowy numer. A rapu nie słyszałem na tej gali dzisiaj, żadnego.
No i teraz czas na dramy. Takimi słowami Krzysztof Zalewski postanowił podsumować występ rapowych artystów na gali Fryderyków. Muzyk tymi słowami rozpętał istną burzę, którą postanowili skomentować Sticker, Kubi Producent, SBM Label i Fukaj. Odpowiedź Stickera możecie zobaczyć na ekranie. Jesteś pozerem i miałem z siebie pompę całą galę.
Naprawdę, ale ty przecież wiesz to. Winda na najwyższe piętro.
Kubi Producent nie odpuścił i również odpalił się na swoim Instastory. To, że to coś ma śpiewany refren, nie znaczy, że nie jest rapowe. Mobb Deep, Nas, klasyki. Ale ty jak zwykle wypowiadasz się na tematy, o których nie masz pojęcia. Producent broni utworu, zwracając uwagę na rapową zwrotkę Fukaja i ogromne liczby. To teraz ponad 70 milionów odsłuchań.
Nie zabrakło również kilku pstryczków w nos. Może te trzy Fryderyki nie utarły łez po twoim albumie? Wyduszasz coś na czasownikowych rymach, to nie znaczy, że rapujesz. Kubi kończy, mówiąc Zalewskiemu: skoro uważasz, że wraca dobra muzyka, może sam zacznij ją w końcu robić.
Ostatni wers dla gówniarza, co się chwali, że hip-hop do góry kołami wywalił, bo grube rolki pali. Król Pragi, weź nie pij tyle, bo se zażygasz Balenciagi.
Swoje trzy groszy dodało również SBM Label, który na swoje Instastory wrzuciło takie zdjęcie. Z podpisem „Nie było rapu na tej gali”. Na swój komentarz zdecydował się również Fukaj. Też jestem zdania, jako fan muzyki rockowej, że wraca dobra muzyka i może to najwyższy czas, żebyś w końcu zaczął ją robić. Ale wiesz co? Najgorsze jest to szufladkowanie. Mówienie artystom, co mają grać, w jakich ramach mają się mieścić, wytycznych przez, no właśnie, przez kogo niby? Przecież sam, Krzysiu, dobrze wiesz, jak to działa. Masz na jednej płycie pop, rock, trochę hip-hopu. Wszystko się miesza i dobrze. A teraz przypomnijmy sobie, w jakiej kategorii dostałeś statuetkę. Pop, nie? To w końcu można mieszać gatunki, czy nie można? Bo jak dla mnie, to też jest jakiś paradoks.
Gdy patrzę na siebie, ja całe niebo by ściągnął na ziemię, żeby zobaczyć jeszcze raz.
No i to by było na tyle. No. Co sądzicie o tej sytuacji? Dajcie znać w komentarzu.
Trumny włożyłem mu flagę 2, 1, 1, 5. Tata szpaka na nagrobku nosi mój wer.
W ostatnim odcinku mówiłem wam o powrocie Bedoesa. Dokładnie o słowach jego przyjaciela Kukę 2115, który zapowiedział, że powrót jego przyjaciela będzie czymś wyjątkowym.
Wiem jedno, ten powrót będzie przejebanie mocny.
Okej.
Coś już wiem, nie?
Coś już wiesz?
No i doczekaliśmy się, bo sam Borys wrzucił na swoje instagramowe story relacje, które odsłaniają powoli karty. Na jednym z nich możemy zobaczyć tajemniczą maskę, która zamiast ust ma napis 2115, a na jej głowie możemy zauważyć koronę cierniową. Dodatkowo Bedoes wystąpi na Bittersweet Festival, który odbędzie się w Poznaniu. Występ odbędzie się 15 sierpnia w Parku Cytadela i jest zapisany jako projekt specjalny. To też jedna z trzech okazji do zobaczenia Bedoesa na scenie w 2025 roku. Dodatkowo Bedoes poinformował, że nim rozpocznie się koncert, poinformuje nas o tym, czym jest maska i kto za nią stoi. Zaczyna się robić bardzo ciekawie.
Shout out Jeremiasz, Future Gold.
Jeśli już mowa o koncertach, powiedzmy sobie o specjalnym koncercie Okiego, który, co by nie mówić, wjeżdża na grubo. Pierwszy rapowy koncert w Polsce w formule 360 stopni. W ramach wydarzenia Era 47 is now 360. Raper zagra w hali stulecia we Wrocławiu, a wydarzenie odbędzie się 30 sierpnia 2025 roku. To sobota, zapiszcie sobie ten dzień w kalendarzu.
To eksportowy towar. Jak Jeremy.
Jak możemy przeczytać w opisie wydarzenia? Zapraszamy na wyjątkowe wydarzenie wieńczące najważniejszy do tej pory etap kariery Okiego. Pierwszy w Polsce rapowy koncert w formule scenicznej 360 stopni i masa dedykowanych atrakcji wokół hali. Bilety wjeżdżają na Going 14 kwietnia o 18:47.
A teraz przejdźmy sobie do premier tygodnia. Sobel wydał kolejny numer pod tytułem Balasana
Nie zliczę, ile razy dałem się ponieść pokusie. Chcę jeździć z tobą z Wrocka do Gdańska.
z nadchodzącego albumu pod tytułem Napisz jak będziesz. Premiera krążka zapowiedziana jest na 25 kwietnia 2025 roku. Reżyserią klipu zajęła się Martyna Rychlińska i Quebonafide. Myślicie, że to rozpoczęcie nowego etapu w karierze Kuby, czy zgrabna akcja marketingowa?
Wjeżdżam, ziomek i nie wierzę, że mnie nie znasz. Robisz więcej miejsc.
TD połączył siły z Young Leosią. To kolejny singiel z nadchodzącego albumu TD'ego pod tytułem Vox Veritatis, który ukaże się 18 kwietnia. Sama Leosia nie kryła wzruszenia i podzieliła się na swoim instagramowym story pewnymi przemyśleniami. Jak miałam 15 lat, stałam w pierwszym rzędzie pod sceną na jego koncercie. 12 lat później mogę zaprosić go jako gościa na swój solowy koncert, żebyśmy zagrali tam wspólny numer. Za to pojebane życie dziękuję każdego dnia. Luciano wypuszcza numer pod tytułem Chaneli. Ależ to chodzi, to jest cudowne.
Chanelli, Chanelli, Körper voll Doppel-C. Lauf über Kudamm, was soll ich mir nehmen? Die süße
Włoski duet w postaci Sfery Ebbasty i Shivy wypuszcza wspólny album. Kolaboracja przyniosła nam 12 utworów w trapowym, melodycznym klimacie.
Fumiamo tipo un tot, lo ammetto. Sfera il top lo vede anche un cieco.
Panowie bardzo dobrze się uzupełniają. Sfera często odpowiada za śpiewane partie, natomiast Shiva za mocno trapowe zwroty, które wpasowują się w nieco mroczniejszy klimat.
Tu sì, calma questa paura, ho le Glock.
Dzięki za oglądanie dzisiejszego materiału, zostawcie łapkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz na dole. Jestem RapTuzz i do zobaczenia w przyszłości. Siema!